Siemanko, tu irokezhunter, a to będzie unboxing.
Jakoś Hunter.
Moi mili, mam dzisiaj do otwarcia paczuchę, która leży już od ponad tygodnia, a ona jeszcze wcześniej była niewysłana. Jest to paczka od Adama, od mojego montażysty. Pozdrawiam cię, Adaś. I on właśnie zawiózł do Łodzi paczkę, którą miał mi wysłać jeszcze wcześniej, a że od Łodzi już minął ponad tydzień, no to ona tak leży i czeka, ale miałem naprawdę dużo rzeczy na głowie, więc musiała poczekać, ale już sam nie mogę. Jestem niecierpliwy, co tam jest, bo Adam wrzucił mi parę niespodzianek. O paru rzeczach wiem, a o paru pewnie wiedziałem, ale przez to, że to tyle trwa, to już zapomniałem. Na pewno będzie mnóstwo wydruków trzy D i będą jakieś modele. To was mogę zapewnić. A co dokładnie? Nie wiem, ale paczka jest niemała, więc to nie będzie parę wydruków na zasadzie jakichś podnośników, tylko na pewno coś więcej. A i od Adama jeszcze mam taki duży display. To zresztą wszystko mogliście widzieć na filmie z Łodzi. Taki duży display na Bone Shakery. Dostałem luzaki, bo mam luzaka S T H Bone Shakera. To też mogliście widzieć, jak się chwaliłem fantami z Łodzi. No i właśnie będę niedługo ogarniał moje Bone Shakery, bo jest ich już dosyć dużo. Trzeba zrobić porządki na półeczce i przydadzą mi się do tego wydruki trzy D. A Adaś robi bardzo fajne wydruki. Przekonał się ostatnim Pawulon i Przemas, bo im zrobił też taką paczkę prezentową. To zerknijcie sobie do chłopaków na film. A ja co, wracam do domu, no i robimy unboxing. A nim jeszcze unboxing, to chciałbym wam przypomnieć, najbliższa niedziela, targi modeli samochodowych w Piasecznie, Florida Team organizuje od dziewiątej do czternastej. Serdecznie was zapraszam, będę ja, będzie wielu twórców około Hot Wheelsowych, będą konkursy, więc musisz tam być, a ja muszę być w domu, żeby zrobić unboxing, więc tam lecę, na razie. Dobra, mam paczkę u młodzieży mojej na biurku. Zobaczcie, jaki to jest kolos. Moja dłoń jaka jest przy niej, naprawdę duża. Nie zmieści mi się w kadrze, wziąłem większy statyw, leży na biurku, a i tak ledwo, ledwo mi się tu mieści. Pięknie zapakowana. Pozdrawiam cię, Aniu. Dziewczyna Adama tak pięknie pakuje. Dużo osób zwraca uwagę właśnie, że to tak fajnie wygląda, ale no niestety muszę się do tego dobrać jakoś i ten piękny papier rozciąć. O, teraz jakoś się do tego dobiorę już. Dużo wypełnienia. Ej, już widzę pierwszą rzecz, która mi się mega podoba. Wow, ale fajnie, dużo tego jest. Patrzcie, jakie fajne wydruki, jakie ładne w ogóle. Tu w tym świetle fajnie widać fakturę, że to jest całość jedno, a nie osobno te kolory, jak zazwyczaj to jest w tych wydrukach trzy D. No i mam ich dużo. Osiem takich znaczków B M W. Normalnie trochę jak podkładka pod herbatkę na przykład. Coś se na nie zaplanuję, ale bardzo fajne. To już mi się podoba.
Podobne wydruki, tylko nie B M W, właśnie dostali chłopaki. To sobie zerknijcie ich film, jakie oni mieli. Naklejeczki Skalpera. Oczywiście pozdrawiamy chłopaków i w Piasecznie się widzimy. Cóż to za mały pakuneczek. Yeah, B M W nigdy mało. Teraz takie bryloczki trzy D, kółeczko sobie można dać. Jest zawieszka. No i to mi się podoba. Ciąg dalszy klimatu niemieckiego. A teraz coś takiego weźmy. Ło, rampy i to ile, takie najazdy. Później wam pokażę, fajnie luzaki na tym wyglądają, jak się stawia. Ma takie zaczepy, żeby on się blokował i sobie ładnie na takim najeździe pochyło stał. I mam ich pięć, nieźle, to mi się podoba. Tutaj jakieś Hot Wheelsowe jedzonko, chyba drażetki. Kiedyś wreszcie będę musiał to jedzonko wam nagrać, bo już coś tam mam. No dobra, tu już też widzicie, jest Bone Shaker, seria Pullback Speeders, czyli w ta jeden czterdzieści trzy mamy otwierane drzwi. Ja już je mam takiego jednego, dostałem go od widza, no i sobie jednego z nich otworzę. Może ten, bo widzę, że tu jest mocno porysowana ta folia, tamten jest chyba ładniejszy. Tak, będę nagrywał wam Bone Shakery już niedługo, musicie poczekać, aż się z nimi poukładam ładnie. Może nawet to zrobię dopiero już po tej giełdzie w Piasecznie, to sobie też otworzę właśnie jednego. Co my tu dalej mamy? Tu jest jakieś, aha. Patrzcie na to, jakie fajne podkładeczki. I mam z nadrukiem spersonalizowane i ten nadruk jest taki wypukły, taki trzy D. No i jest też moje logo. Super fajne. To jest na mainy, tak na oko cztery pięć mainów się tu zmieści. Nie no, z trzy cztery się zmieszczą i mam takie trzy postaweczki. To mi fajnie uzupełni, bo będę robił właśnie porządki w moich kolekcjach na półkach. Dalej, znowu jakiś mały pakuneczek. Już sobie patrzymy. Ej, patrzcie, jaka fajna sprawa, jaki bajer. Takie pachołki, to zobaczcie, ile ich mam. Z dwadzieścia trzydzieści sztuk, ale fajne. Będzie klimatycznie, jak chcę się zaaranżować dioramkę jakąś, taki alagara zrobić, coś w tym stylu, to będzie na pewno super wyglądało w skali, ale to też wam później pokażę rozłożone. Buszujemy dalej. Uuu, policyjne M pięć od Matchboxa. Fajnie. I ma koguty, zobaczcie. Niestety nie ma tyłu, no jest przód, to jest w porządku, jest przód. Niemiecka policja z boku, Brama Brandenburska, ta seria od Matchboxa. No i najważniejsze, że tu mamy kogut, chociaż szkoda, że nie ma tyłu. Matchbox niby zawsze taki dokładny, a tu Tu jeszcze dalej są jakieś modele. Patrzymy. Ford, Mustang, Chase'ik. Pokazywałem wam, jak to rozróżniać. Te znalazłem w sklepie, zresztą nie raz nawet. Ale ten jest, z tego co pamiętam, dla Bartosza. Dalej modele. Kibelek! Jest jeżdżący kibelek, gotta go. Ten chyba córeczce oddam. Nie pamiętam, czy ona ma, bo ja takiego nawet mam zapakowanego. O, i taka majoretka, fajna sprawa. Ja nie wiem, czy tego modelu nie otworzę. Jak nie będę go komuś dawał, to sobie go otworzę, bo jestem ciekaw. Zobaczcie, boczne, przesuwne drzwi. I to są przesuwne, nie otwierane na zawiasie, tylko o. Tutaj mamy szynę i one się suwają, zamykają. Fajna sprawa, te trzy wersji takiej w zabudowie mieszkalnej. Niezłe, niezłe. A i jeszcze jedna ważna rzecz. Dwie właściwie jeszcze tu są ważne rzeczy. Tutaj mamy stojak. Jak zrobię R L C B M W dla mojej żony, to patrzcie, w jakim on będzie stał serduszku. No czy to się nie będzie pięknie eksponować? I tutaj ten czerwoniutki model, bez kalek, bo będę z niego kalki zdejmował. No myślę, że cudownie. Fajny prezent będę miał dla żony. O, i jeszcze mamy takie dwa trzymacze, żebym ja sobie wkładał e, tutaj, tutaj, żeby sobie włożyć Bristol, jakiś papier, czy z drugiej strony i mieć po prostu tło. Dwa takie z dwóch stron, tak poza kadrem, tu włożony papier i będę mógł mieć różnokolorowe tło, albo białe sobie kupię, albo czarne. Wygodniej mi się będzie nagrywać często. No i dobra, tyle z tej paczki. To już reszta to wypełnienie. Wszystko to porozkładam, te wydruki, modele w nie powkładam, jakichś luzaków nawyjmuję i wam wszystko fajnie pokażę. No i patrzcie, jak to pięknie wygląda. Te stojaczki, logo B M W, logo Irokez Hunter, bryloczek. W stojaczku tak się prezentują tu półpremki, jedna B M K, druga Mustang, no i serduszko. Ja na razie sobie customa seka tutaj włożyłem, ale docelowo, jak wam mówiłem, będzie tutaj R L C B M W. No i te podnośniki, patrzcie, jak to też fajnie się prezentuje model. Tu jedną mamy M trójeczkę wagona z przodu, drugą z tyłu, M dwa tak, tu kolejny customik, przód, tył, a tutaj Mercedesa zastawili dookoła, bo się wpakował na zlot B M-ek. No i w tle macie takie te trzymadełka, że to nazwę. Proszę bardzo, tutaj i taki duży, dużą podkładkę Bristol jako tło można sobie zrobić, że jakbym nagrywał tak, o powiedzmy taki kadr, to nieważne co mam w tle na stole, mogę ładnie nagrywać, a często mam z tym problem, bo u mnie trójka dzieci, wszędzie wszystko i ciężko czasami znaleźć miejsce, żeby to fajnie ograć.
No teraz mogę sobie to tak wykadrować. No dobra, moi mili, dziękuję bardzo Ci, Adam, za taką cudowną pakę, za takie fajne wydruki trzy D. Pozdrawiam Cię serdecznie. Świetnie montujesz filmy, ale świetnie też i drukujesz właśnie na drukarce trzy D. No i jak macie chęć, to zapraszam do nas na Discord. Link macie w opisie filmu, zresztą każdego mojego długiego filmu, i tam możecie odzywać się też do Adama, jak macie chęć właśnie jakichś wydruków, coś w tym stylu, ale wiele, wiele innych. Niedługo jeszcze wydrukuję mi kolejną paczkę z troszeczkę czymś większym. No i wtedy zobaczycie, jakie są też jego umiejętności, jakie ma projekty. No a ogólnie wpadajcie do nas na Discord, bo raz, że jest konkurs. Zapraszam Was serdecznie z okazji Dnia Dziecka. To dwa, że jest mnóstwo ludzi do pogadania, dwa i pół tysiąca forumowiczów. Świeże informacje dla Was, jeżeli chodzi o dostawy, o promocje, o to, co Mattel u siebie na stronie rzuca, więc myślę, że warto tam być. No i link macie też do mojego TikToka. A ja Was dzisiaj pozdrawiam. Jak Wam się podobał film, zostaw łapkę, subskrybuj, jak jeszcze tego nie robisz, po więcej takich Hot Wheelsowych i około Hot Wheelsowych, jak widzicie, treści. A ja się z Wami żegnam z tym Merolem. Na razie, pozdrawiam.